Czyli przychodzicie do mnie, bo jakiś grubas ukradł wasz klejnot, który ukradliście, tak?
No, w zasadzie to tak.
Lotariusz ma jeszcze nagrania z monitoringu klubowego, w którym to się stało. Poznajesz typa?
Eee, nie. A w ogóle skąd masz taką komórkę, Lotariusz?
Ech, od bezdomnego. Zabrałem, rzecz jasna.
Mhm. Znaczy się jak? Nie znam grubasa. Możecie go poszukać na mieście. Spytajcie Meneli. Oni wszystko wiedzą, co, gdzie i jak. Pomogą wam. Oczywiście za dwa złote.
E, tak też zrobimy, gruby. Hm, warto było spytać.
Drzwi zamknijcie, bo pierdłem i smród ucieka.
No dobra, Herubinku, no to gdzie powinniśmy się udać najpierw?
Ja bym sprawdził w takich rzadziej uczęszczanych miejscach jak alejki czy tyły sklepu. Wiesz, tam gdzie poznaliśmy tego parowoza. Wiesz, tego dzieciaka, co Ursę miał i mówił, że jego stary taki zawodowy skoczek czy tam rowerzysta. Jeden pies.
Ja tu bym jakiegoś żura spytał, oni wszyscy wiedzą. Tak jak gruby mówił.
Można i tak.
Ty, patrz, tam jakiś siedzi. Chodźmy do niego. O, kierownicy przyszli, co was do mnie sprowadza? Szukamy takiego jednego grubasa. Kojarzysz go? Ponoć wszystko wiesz. No oczywiście, że kojarzę. To jest Hubsiu, taki grubas. Hubsiu? Tak, należy do szajki przestępczej. Poprzez kradzieże zwabia ludzi, którzy go gonią do wana, którym następnie porywani są oni do fabryki mydła na obrzeżach. Fabryka to jednak tylko przykrywka. Oni tam coś robią z ludźmi, zamieniają ich w to mydło. Jakoś tłoczą ich ciała i przerabiają na mydło. Nie wiem jak, po co i nie chcę wiedzieć. Wiem jedynie, że całym tym procederem zarządza niejaki pan Lutrov, właściciel tej fabryki. Uważajcie na niego, to zły człowiek. Bardzo zły. Mydło z ludzi?
Później.
Oj, Herubin, nie uśmiecha mi się jechać do tej fabryki. Naprawdę się sram. Myślisz, że to jedyne wyjście, aby odzyskać klejnot?
Chyba nie mamy innego wyjścia. Chodź na autobus, bo fury nam brak.
Ty, nie ma kanara nigdzie?
A co, nie masz biletu?
Rzadko kiedy ma.
Później.
No to jesteśmy. Przed nami wielka fabryka mydła.
Wow, jest naprawdę ogromna, ale jak chcesz tam wejść?
Jakkolwiek, byle tylko odzyskać klejnot. Hubsiu, szykuj dupsko. Dawaj teraz szybko i po cichu.
A co tu się wyrabia? Chodźcie tu, bo psiknę gazem.
Herubin, rura szybko!
Gdzie? No gdzie?
Dobra, udało się uciec, ale nie możemy opuścić Hubsiowi. Dawaj, wejdziemy od drugiej strony. Odzyskamy klejnot.
Może spróbujemy czmychnąć przez ten płot, jakimś cudem nie ma na nim kolczatki.
No oczywiście. Nie ma innej opcji. Oj. Dobra, jesteśmy na terenie fabryki. Teraz tylko wejdźmy do środka, znajdźmy tego Hubsia i odbierzmy to, co nasze. Dobra, to jest przód fabryki. Teraz wejdźmy do...
O, o, chyba mamy problem.
Stać, stać pajace, stać mówię.
Hejże to wy, to wy małe gnoje.
Już po was.
Zatłukę was, zadzwoń na policję. <laughs>
<clears throat> Kolejne pieniądze w plecy. Hubsiu, coraz bardziej pragnę cię dorwać. Już nie tylko dla klejnotu.